Hej, ludzie, wracamy. <coughs> Dopiero wysmarkałam nos i włączanie od razu nagrywania nie było dobrym pomysłem. No właśnie dlatego. Okej, tutaj mamy rybaka. Postawiłabym go gdzieś jeszcze. Jeśli tak nie za daleko, myślę, że tutaj gdzieś. To by był dobry pomysł. I zapewniłoby nam sporo jedzenia. Wow, aż 500 rocznie. No. Okej, mamy kolejnego Labour coś tam. Tutaj ilu jest? Pracuje tutaj dwóch, a tutaj będzie pracował jeden. Tylko przyjdź tutaj któryś raz, walnij młotkiem. Tak! Tak i tak. I okej. Mam nadzieję, że to nam jakoś sprawi, że żarcia będzie więcej. I że będą mogli żyć jakoś bardziej dosadnie. Aha, tutaj zaraz będzie kolejny. Ale zaraz, może zanim zaczniemy sobie dalszą rozgrywkę, opowiem wam trochę o tym. Tutaj to wykopcie. Opowiem wam o latach i porach roku, ponieważ to też jest trochę inaczej zrobione. Ponieważ rok sam w sobie trwa 4 pory. Czyli wiosna, lato, jesień, zima. I to jest rok. Według tego roku są podsumowywane jedzenia, czyli na przykład sezony, czyli na przykład w poprzednim sezonie, czyli wiosna, lato, jesień, zima, zebrano tyle ryb, a w tym sezonie do tej pory zebrano tyle ryb. I na takiej zasadzie działają wszystkie te chaty, zbieracze i tak dalej, i tak dalej. I też te produkujące różne materiały. Natomiast co to oznacza dla mieszkańców? Dla mieszkańca jedna pora roku to jeden rok życia. Czyli na przykład mamy jeden rok gry, czyli 4 pory roku. Dla mieszkańca miasta ten jeden rok gry to są 4 lata życia. Na takiej zasadzie to jest tak śmiesznie zrobione. Chcę, żebyście mi spriorytetyzowali. Kiedyś się nauczę tego słowa, kiedyś je wypowiem poprawnie. Ponieważ chciałabym naprawdę zbudować to, a do tego jest potrzebne drewno, a ja nie mam go. Gdzie mi tutaj sięgasz? Tutaj sięgasz, dotąd, tak? Czyli mniej więcej do tego załamania. Dobra, będę pamiętać. Czy ja zapauzowałam? Mam manię klikania spacji, który jest automatycznie uznawany za pauzę tutaj.
Więc mam manię klikania spacji, ponieważ tutaj często trzeba klikać spację, żeby coś wykombinować, żeby jakiś plan, żeby coś sensownie rozstawić czy rozbudować. To jest ważne. Natomiast jak wy tutaj wytniecie to, no tutaj sobie popatrzmy, jak pracują. Tutaj zbiera, tutaj nawala młotkiem. I tak. I tutaj produkują. Bardzo ważne jest to właśnie, żeby mieli narzędzia, ponieważ zaczynamy z jakąś tam ilością różnych rzeczy i później te rzeczy się nam wykruszają, na przykład same takie narzędzia. I jak zaniedbamy to i nie będą mieć narzędzi w ogóle, będzie im brakować narzędzi, nie będą mieli czym właśnie ciosać drewna, czy zbierać, czy budować. I wtedy budowanie, zbieranie i ciosanie będzie trwało wieki. Tutaj zrobimy ścieżkę, ponieważ chcę zbudować krawca, Taylora. Ok. Tylko dlaczego ja zrobiłam ścieżkę tu? Nie będzie za daleko? W sumie jest taka sama mniej więcej odległość. Więc zbudujemy go tu. 32, 38. No dobra, drewna nie mam. Mam kamień, ale nie mam drewna. Więc wytnij mi to w pizdu. I skup się na tym. No. Trzeba zacząć myśleć o tej kabinie do pracy. Dobra. Co sobie tutaj teraz zrobimy? Może zrobimy to na zasadzie marketu naszego, czyli tutaj jeszcze jeden ten ziom do pracy. Zaraz, tu jest tak. I czekaj, i pauza. I tutaj będzie na takiej zasadzie. To sobie zaraz usunę. Tylko chcę teraz. Tak. To zapauzuj. Tutaj będzie wydobywany węgiel. Natomiast tutaj zrobimy sobie kopalnię kamienia. Tak na środku. Ach, chuj. Kto mi zabroni? Ponieważ nie to. Resume. Ponieważ to jest to? Tak. Remove drogę. Ponieważ dam im... Okej. To jest ważne. To mi będzie potrzebne, ale natomiast chcę wiedzieć, gdzie mniej więcej postawić tego zioma.
Czyli tu mniej więcej. I to będzie nasza następna ważna budowla. Na razie przestajemy się skupiać na wytwarzaniu żywności. Znaczy żywność jest ważna, ale czekaj. Jest jeden i chcę, żeby to było priorytetem, więc to buduj. <coughs> Dobra, dodam ci jednego zioma. Okej, tutaj boom. I ona będzie teraz robił ubrania, dzięki czemu w zimie jak oni będą wychodzić z domu i mogą sobie dłużej latać po lasach i łąkach, zanim zmarzną. Gdzie jest ten budynek? Tutaj jest. Teraz macie wybudować to. Wystarczy im? 32, 12. Wystarczy. Tutaj jest jeszcze trochę kamienia do usunięcia. Jak w tej chacie będą nam chcieli posadzić na przykład tutaj drewno, to najpierw wykopię kamień, a dopiero potem posadzi drewno, dzięki czemu będziemy też trochę bardziej na plusie. Strasznie mi się podoba muzyczka do tej gry, jest bardzo przyjemna. Chciałabym wybudować tutaj drogę. Chcę też wybudować na takiej zasadzie, bo tutaj chcę wstawić ten składzik, stockpile. Tutaj chcę wstawić stockpile i żeby oni zamiast latać tutaj do miasta, żeby przynosili drewno tutaj. To by było zajebiste. I okej. Nasi mieszkańcy są bardzo szczęśliwi, ale za to nie mają za dużo zdrowia. Nie są zbyt zdrowi. Co trzeba zmienić i to dość szybko. A zmienić to możemy na dwa sposoby. Stwarzając zielarza albo budując szpital. Niestety na szpital się teraz nie porwę, ale za to zbuduję sobie zielarza. I zielarz też jest bardzo ważny, żeby znajdował się na terenach leśnych. Zaraz tutaj, no, tutaj go zbuduję. Tylko najpierw to mają mi zbudować. Jest ich dwóch. Mają się skupić na tym. To znaczy jest ich dwoje, bo widzę, że tutaj laska jest. Dobra, dobra, dobra.
Przetrwaliśmy taki dość spory zawał w zimie, ale myślę, że się zbliży kolejny dość szybko, ponieważ mam coraz więcej mieszkańców, a mało żarcia dość. Pokaż, 36, dwójka dzieci. Aha, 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 aha. Aha, tutaj jest dwóch panów, tak. Tutaj jest chyba pani? Nie, tutaj też jest pan. No. Mając więcej dzieci, mamy więcej... W sumie myślę, czy to by był taki zły pomysł? Zaraz, jak oni tutaj łażą? No pokaż mi to. Czy mógłby ktoś pójść tam? Chcę tutaj ścieżkę zbudować. A chuj, jebnę. Będą chodzić tak, jak im rozkażę. No i tak chodzą na wskroś, tak to się mówi? Nie, na wskroś. Okej. Środkiem, kurwa. Co się mówi, jak brakuje słów. Okej. Żarcia jest znowu mało. To jest naprawdę masakra. To jest bardzo duży problem. I myślę, że sobie damy zbieracza jeszcze jednego. Mam nadzieję, że to nam jakoś pomoże. Miałam zbudować rybaka, ale nie wiem, czy to jest w tym momencie dobry pomysł, ponieważ nie mam teraz za dużo... Nie mam teraz za dużo mieszkańców, a przydałoby się. Jeszcze ze dwóch przynajmniej. Okej, już wydobyli 4 kamienie i 9 logów. To już będzie jakoś działać. Co prawda, oczywiście będziemy prowadzić wycinkę. Jak nam będzie brakować dużo drewna, to wtedy wytniemy tutaj wszystko w pizdu, bo w 2 sezony to wszystko odrośnie. Ale na razie tak, na razie się skupmy na tym, co jest najważniejsze. Dobra, wiem, że jedzenia jest mało, no kurde ludzie, co mam zrobić? Nie ma was dużo. Niech najpierw zbudują tę dróżkę do końca. Ale już wygląda na prawie skończoną.
Mhm. Więc tak jak mówiłam, zbudujmy kolejnego rybaka. Tutaj nie za bardzo, tutaj jest bardziej sensownie. Tak? No. Chociaż chciałabym, żeby był bardziej trochę tak wsunięty tutaj. Więcej rzeki nam zabiera. A za to jest po drugiej stronie mostu. Przekroczenie mostu trochę zajmuje. O! O! Tutaj idealnie. Ważne jest, żeby te okręgi na siebie nie nachodziły w przypadku dwóch takich samych produktów wydobywczych. Czyli na przykład jakbym tutaj postawiła dwie kabiny myśliwskie, to wtedy stąd wybiliby całą zwierzynę. Po prostu zwierzyna nie chciałaby tutaj przychodzić na ten teren, bo wiedziałaby, że tutaj jest dużo łowczych i po prostu bujała się po innych terenach, nie? Natomiast jak postawiliśmy tutaj łowczego i zbieracza, to oni nie mają tej samej profesji i nie wydobywają sobie nawzajem, nie podpierają sobie nawzajem żarcia. Na takiej zasadzie działa to z rybami. Jak postawiłabym tutaj obok siebie dwóch rybaków, to oni by po prostu sprawili, że w tym miejscu nie było w ogóle ryb i musiałabym budować inne kabiny gdzieś indziej. A tak to oszczędzam sporo miejsca. Shift tutaj zadziała? Nie za bardzo. Bo jak zrobię tak? No. <coughs> Myślę, że będzie dobrze. O, fajnie, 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 fajnie. Tutaj. Więcej ryb. Więcej ryb, więcej ryb, więcej ryb, więcej jedzenia. Jest ważne. Tutaj zielarz nam będzie już nam zbiera zioła. Już tam, myślę, nasi ludzie będą zdrowsi tam jakoś. Tak. No się zbiera ryby. Co tutaj kurwa robią ryby? Po chuj tutaj przynosisz ryby, jak tutaj masz... Ja pierdolę. Nie... Tak. Mhm. Potrzebuję drewna. Nie mam znowu drewna. Wytnij to w pizdu. Masz się na tym skupić. To jest twoje zadanie numer 1. A jak to wytniesz, masz wyciąć całą resztę.
Ty jeden ziomie, czy tam dwóch ziomów. Macie się skupić na wydobyciu drewna. Ponieważ chcę wybudować kopalnię żelaza. No, myślę, że żelazo będzie ważniejsze w tym momencie. O, w sumie, to jak mam tutaj miejsce, tutaj chciałam zrobić, a i tak zrobię. 10, 10 na 5. Tak będzie dobrze. Myślę, że wystarczy, a jak będzie nam brakować miejsca, to tutaj sobie wstawię jeszcze storage barn. Tak wiecie, żeby też storage barny się znajdowały w zasięgu tego, żeby ich było więcej. W sumie mogłabym już zacząć się bawić z... Mogłabym się zacząć bawić z budowaniem farm. Jezus Maria, co... Dziwny dźwięk. Okay, to zapauzuję. Tak. Mhm. Tutaj zbuduję pierwszą farmę. Polecam budowanie farm 10 na 10, ponieważ one są wystarczające, żeby... 9 na 9. Właśnie sobie uświadomiłam, że w moim poprzednim save'ie ludzie nie wyrabiali, więc 9 na 9. Zobaczymy, jak to się sprawdza. I tak, jeden ludź, jeden farmer. I mamy zboże i paprykę, więc zrobimy sobie paprykę, bo jest fajna. Dałam ci jednego ludzia. No właśnie. I teraz jest wiosna, więc wątpię, czy posadzi. Posadzisz? A, sadzi! Ale żeś się nasadził! Serio. No i właśnie, tutaj nam lata baba ze stora, tego. Z marketu. I zbiera nam te rzeczy, które tutaj nam odkłada ten ziom. Ile zbierałeś? 28 drewna w zeszłym roku. Niech ci będzie. Okej, i tutaj już ona się sadzi, nie? To znaczy ona sadzi. I tutaj już nam zaczynają rosnąć papryczki. No i jest zajebiście. Wkrótce nam wytną to. Mogłabym to niby zostawić, ale mi się za bardzo nie chce, bo nie. To mi się tak nie podobało, jak oni tutaj tak szli, a tutaj tak będą sobie szli prosto i od razu. W sumie możemy też zrobić Tak. I mogę też zniszczyć to. Będą szli tak, tak. No. Zajebiście. <coughs> Dobra, to dzięki tej farmie powinnam mieć więcej jedzenia. To zapewni nam więcej mieszkańców. Ej, niech do ciebie się jakaś laska wprowadzi. Tutaj jest fajna osiemnastka, może się zaprzyjaźnicie albo coś. 16, 8. O, powiedzmy, że będzie. Niech tutaj zacznie budować już. Nasz jeden, jedyny budowniczy. W sumie skoro tak mu dobrze idzie. A nie, to w zimie zbuduję kolejne. Tutaj obok będzie. Tak. I chcę, żeby to, ziomki, było waszym priorytetem. Czyli żadnego latania dookoła, żadnego walenia w coś, tylko macie mi to zbudować. Teraz jak najszybciej. Ponieważ ja chcę mieć przyrost ludności w tym momencie. Na mapie tej wielkości ludności będziemy mieć około 70. Ale to się stanie już w następnym odcinku. A w tym dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!